Prawie jak w lecie, no nie? Proszę. Poszedł. O, ho, ho. Dobre. Seweryn, jeszcze ty coś wyciąg. <laughs> Rowerami jechać, tak. Znaczy rower wsadzić. Żeby nie było po prostu, każdy przejazd dzisiaj stoimy, każdy. Po prostu to, to nic. Lepiej stać na przejeździe, można się spokojnie napić.
O właśnie, dobrze.
Smacznego. Dobra, jedziemy dalej. To zrobiliśmy już kwalifikację na Bałtyk Bieszczady, jak widzicie. Hej. Jak tam chłopaki? W porządku? Zrobiliśmy stopa na, na Pszczynie, na Coffee Ride'zie naszym. Jak tam tempo w ogóle? Spoko, dzisiaj powoli jedziemy, nie? W końcu, w końcu. Ogólnie są nudy, dokładnie.
Tempo tętno sto dziewięćdziesiąt ogólnie dobrze.
No, Damian. Ale fajnie. E, fajna pogoda. Nie to co wczoraj. Znaczy wczoraj też była fajna, ale w niektórych partiach e, niskopiennych. <laughs> Czyli czytaj e, tam, gdzie jest po prostu poniżej dwustu metrów nad poziomem morza, to, to po prostu mgła, smog i tak dalej, i tak dalej. Tylko na Kocierzu dało się względnie oddychać. Nie, Damian?
Tak jest.
No. Jakie plany, panowie, na ten tydzień? Jeździcie coś jeszcze, czy nie? A to mamy specjalistę takiego, który jeździ do pracy i z powrotem. Nie ma go tutaj dzisiaj z nami i całe szczęście. Pozdrawiamy cię, powolny Rodriguez. <laughs> Bo inaczej po prostu pewnie już byśmy tutaj umierali. No i on sobie tak jeździ, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy kilometry dziennie, tam i z powrotem do pracy. Znaczy pięćdziesiąt trzy to jest cała trasa, w tym dwa razy mityczna góra Przegibek. No. Jak on ma ponad pięćset wjazdów na Przegibek w tym roku. No.
No ja nie wiem, czy go podziwiać, czy mu współczuć.
<laughs> Dokładnie. Musimy się go zapytać, czy był współżyć, czy go podziwiać. Na pewno podziwiają go ci, co mijają go o ósmej rano jadąc do pracy samochodem.
I po pracy też go podziwiam.
No. Niektórzy wpadają w zachwyt, a inni myślą sobie, no.
Dodatkowo nawet w dniach wolnych od pracy też lubi się tam
Dokładnie. I po pracy też, na przykład tam wraca. Ech, dobrze. No, także dzisiaj e, kolejny Niedzieling z INNERGY. Zobaczymy, co będzie.
Rowerki można wokół.
Tak, to jest bardzo fajnie. To jest jakaś kafejka u Brzęczka? U Brzęczka, u tego Jerzego.
Piekarni, cukierni, Brzęczka.
A może coś wspólnego z selekcjonerem reprezentacji Polski, ciekawe. Rowerki można sobie tutaj postawić, o. Także nic się tu nie stanie. Fajna miejscóweczka. Bo nic, tylko wiecznie ta Lanckorona i Lanckorona i Lanckorona i Arka Cafe, Wieprz, Osiek, Lanckorona, Molo. W końcu trzeba było przyjechać do Pszczyny. Damian zapatrzony.
Relacja idzie.
Co idzie? Aha, relacja live. Tak, dokładnie, bo to jest nasz influencer. Kolarzowy tracker.